W dzisiejszej aktualizacji CryptoClimb porozmawiamy sobie o jednodniowym timeframe na Bitcoinie, ponieważ cały czas generujemy trend spadkowy oraz oczywiście jest jeden bardzo istotny news, o którym dzisiaj Wam muszę powiedzieć, który może prawdopodobnie rozpocząć kolejny bull run. Czy to się stanie? Zobaczymy. Pokażę Wam za chwilę, o co w tym dokładnie chodzi. Natomiast na początku zacznijmy sobie od samego Bitcoina na świecach jednodniowych, ponieważ jeżeli oglądaliście wczorajszy materiał, dobrze wiecie, że nadal jesteśmy tutaj w tendencji spadkowej, natomiast ten oto tutaj kanał spadkowy jest generalnie rzecz biorąc potwierdzeniem naszego tutaj mocnego trendu spadkowego. Także spójrzmy sobie sami, co się dzieje. Wczoraj w tym oto miejscu, jak nagrywaliśmy materiał gdzieś tutaj na niższych timeframe'ach jedno czterogodzinowych, widzimy nasz trójkąt symetryczny, od którego mieliśmy rejection, który się pokrywa idealnie z tą linią żółtą trendu spadkowego, więc widzimy, że to jest bardzo mocny high, lower high, lower high. Cały czas generujemy, moi drodzy, tendencję i trend spadkowy. Także w tym etapie nic się w tej kwestii nie zmieniło. Widzimy tutaj mamy bardzo duże odreagowanie rzędu prawie sześć procent od górnej linii trendu spadkowego. Widzimy również, że pomału atakujemy tutaj bardzo istotny poziom wsparcia. Jest to tak zwany box. Jest on dosyć dużej rozbieżności, ponieważ między dwadzieścia pięć przecinek osiem a dwadzieścia sześć tysięcy siedemset, czyli prawie tysiąc dolarów rozbieżności. Natomiast widzimy, że mieliśmy tutaj bardzo dużą ilość dużych wicków na świecach jednodniowych, raz, dwa i trzy, więc tak naprawdę musimy go wziąć pod uwagę. Widzimy, że w tym momencie atakujemy do niego, więc możemy spodziewać się małego odreagowania. Mówię, zaznaczam, jesteśmy na timeframe jednodniowym, czyli jest to trading, tak zwany swing trading w dłuższej perspektywie czasowej. Natomiast generalnie zawsze time frame wyższy, na przykład time frame jednodniowy, generuje nam jakby kierunek, którego musimy podążać. Czyli w tym momencie mamy ewidentnie jasny, czarno na białym trend spadkowy, czyli doszukujemy się gdzieś rozgrywania pozycji shortowych. Także mówię, to jest box, który jest bardzo istotny. Jeżeli mielibyśmy go sobie obrócić w istotny poziom, będzie on mniej więcej na tym poziomie, czyli jest to poziom, uwaga, dwadzieścia sześć tysięcy osiemset. Natomiast patrząc generalnie rzecz biorąc na dolny support, który jest kolejnym mocnym supportem, będzie on miał miejsce w tym oto miejscu. Po drodze będziemy musieli się zmierzyć tutaj z tymi naszymi dolnymi wigami, więc zakładam, że gdzieś w tym oto przedziale pomiędzy dwadzieścia pięć przecinek osiem do dwadzieścia pięć przecinek pięć możemy spodziewać się tutaj odreagowania i dalszego odbicia w górę, jeżeli ten kanał jednodniowy będzie dalej respektowany. Także to jest bardzo istotne. Przejdźmy sobie teraz szybko na świece czterogodzinowe. Na świecach czterogodzinowych widzimy dokładnie to samo. Biała linia trendu odpowiada żółtej linii trendu, którą widzieliśmy przed chwilą i w tym momencie mamy tutaj mocne odreagowanie od tej linii trendu spadkowego. Także tak to wygląda. Natomiast jeszcze wczoraj, pamiętacie, wspominałem prawdopodobnie o potencjalnym tutaj trójkącie symetrycznym, który rozgrywaliśmy jakiś czas temu tutaj na, na YouTubie. Natomiast pamiętacie, jak wczoraj pokazywałem, że jeżeli tą linię sobie przedłużymy, możemy poruszać się mniej więcej w tym oto Kanale tutaj mniejszym spadkowym. Teraz widzimy, że Bitcoin w tym oto dokładnie momencie przebija go na świecach czterogodzinowych. Spójrzmy sobie szybko, jak to wygląda na świecach jednogodzinowych. Na świecach jednogodzinowych również widzimy, że tu mieliśmy drobną walkę, która zakończyła się tutaj przebiciem. Natomiast w tym momencie widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć mocnych świec było tutaj respektowalnych, natomiast przebiliśmy w dół. Prawdopodobnie na dniach zretestujemy go na mniejszym timeframe'ie i spadniemy niżej. Także tego się tutaj spodziewam na timeframe jedno, jednogodzinowym. Możemy liczyć tutaj na odreagowanie od tego poziomu, czyli będzie to mniej więcej dwadzieścia siedem tysięcy dolarów i spadniemy sobie tutaj mały retest i dalej, uwaga, będziemy spadali do dalszych poziomów. Także tak to wygląda tutaj, został on mocno przebity. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne price targety shortowe, kolejnym punktem, w którym będziemy tutaj mogli tutaj targetować, jest poprzednie tutaj high oraz oczywiście dół naszego tutaj kanału spadkowego, czyli przedziały dwadzieścia pięć tysięcy pięćset, czyli są to price targety, o których już tutaj mówię dla Was od praktycznie dwóch, jak nie od trzech tygodni, czyli jest to price target z naszego Head and Shoulders, z naszego mm, Rising Wedge'a, jeżeli dobrze pamiętam, i jeszcze mieliśmy tego trójkąt symetryczny, także jest naprawdę coraz więcej znaków, więc jeżeli gdziekolwiek w internecie widzicie, że ktoś ana-, a, analizuje sytuację i mówi, że o, jest to za-, początek zawrócenia, uważam, że jest to błędne myślenie, ponieważ jasno, czarno na białym widzimy cały czas generowane dołki oraz lower low oraz lower high, także generalnie trend jak dla mnie jest jasny i klarowny, natomiast jeżeli ktoś nie widzi tego do-, dokładnie, no to ewidentnie musi jeszcze poćwiczyć tutaj analizowanie konkretnego trendu. Natomiast jest jeden news, o którym chciałbym z Wami się podzielić. Bardzo rzadko tutaj na moich materiałach wrzucam newsy, natomiast uwaga, jak dobrze wiecie, Chiny mają bardzo mieszaną przeszłość, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Kilka razy je banowali, odbanowywa-, odbanowywali, robili zezwolenia ponowne, natomiast widzimy, że już jutro, czyli pierwszego czerwca, Hongkong ogłosił, że inwestorzy będą mogli tradować kryptowalutami pod jakąś tam tutaj nową regulacją, więc uwaga, tak jak nagłówek mówi, czy jest to początek, trigger naszego nowego bullrunu, czy też nie. Ciekawy jestem waszego zdania, dajcie znać w tym momencie w komentarzu i przy okazji zostawcie lajka, komentarz, żeby wziąć udział w losowaniu U S D T. Także jestem ciekawy, z mojego doświadczenia kryptowalutowego Chiny zawsze mają jakiś, powiedzmy, impact, jeżeli chodzi o rynek krypto, także możemy spodziewać się już jutro jakiegoś tutaj zawahania. Na ten moment nie wygląda to, powiedziałbym, bullish, ponieważ mamy spadek rzędu pięciu procent, natomiast co się wydarzy jutro, jeżeli Chiny wejdą i będą mogli oficjalnie rozpocząć trading, tak jak my to możemy robić, możemy spodziewać się naprawdę dużego tutaj bujania na rynku, także bądźcie na to przygotowani. W poprzednim materiale zdobyliśmy sto dwadzieścia cztery łapki w górę, także gratuluję każdemu, za chwilę sobie wylosujemy nowego zwycięzcę. Uwaga, w poprzednim materiale mieliśmy pięćdziesiąt cztery komentarze, także spójrzmy, kto wygrał U S D T w dzisiejszym materiale.
Bartek Samczuk, gratuluję, dzięki za analizę rynku, dziękuję za aktywność. Z tego, co mi się wydaje, jest to już kolejny raz Bartek, kiedy wygrał, także gratuluję, można wygrać wielokrotnie, trzeba być po prostu aktywnym na kanale The Crypto Klein, także gratulacje i myślę, moi drodzy, że to by było tyle. I na sam koniec przypominam wszystkim, że jest ostatni dzień, gdzie możecie do trzydziestego pierwszego maja, czyli do dziś, wziąć udział w promce na Bybicie. Także jeżeli są tu nowe osoby, również które mają konta, polecam gorąco, ponieważ kiedy się nadarzy nowa promocja, tego nie wiemy, także trzeba korzystać, póki jest. Także wracając, podsumowując, obserwujemy ten kanał spadkowy, moi drodzy. Czekamy na jakąkolwiek reakcję, ponieważ na ten moment, mówię, na wyższych timeframe'ach swing trade'owych nie mamy tutaj jasnych pozycji, natomiast mówię, będę Was aktualizował o tym na bieżąco na moich kanałach, na social media, także obserwujcie, zostawcie lajka, komentarz, suba oraz feedback w komentarzu. To było na tyle w dzisiejszym materiale, widzimy się już jutro, pozdrawiam Was gorąco.